Witam Państwa serdecznie. Moim gościem jest profesor doktor habilitowany nauk medycznych Piotr Gałecki, konsultant krajowy w dziedzinie psychiatrii. Dzień dobry.
Dzień dobry, pani redaktor.
Panie profesorze, według raportu N F Z, analiz W H O, w Polsce na depresję cierpi od jednego do dwóch miliona osób. Co trzeci pacjent niestety nie odpowiada na leczenie, dlatego wtedy mamy do czynienia z tak zwaną depresją lekooporną. Od niedawna jest możliwość leczenia pacjentów esketaminą, czyli lekiem podawanym donosowo. Jak profesor ocenia przydatność tej terapii?
Warto zaznaczyć, że wprowadzenie esketaminy to wprowadzenie pierwszego leku, który jest dedykowany dla pacjentów, którzy cierpią na depresję lekooporną. Dość długo mówiliśmy, że depresja jest takim problemem, z którym nie możemy się zmierzyć. Okazuje się jednak, że siedemdziesiąt procent pacjentów, którzy cierpią na depresję, leczonych klasycznymi doustnymi lekami przeciwdepresyjnymi, uzyskuje remisję, czyli powraca do prawidłowego funkcjonowania. Przy niewielkiej grupie pacjentów leczących się z powodu depresji, grupa pacjentów leczących się z powodu depresji lekoopornej mogłaby się wydawać niezbyt duża, nawet w porównaniu do innych jednostek chorobowych. Obecnie jednak mamy do czynienia z systematycznym wzrostem rozpowszechnienia depresji, a tym samym liczba pacjentów, którzy cierpią na depresję lekooporną, jeśli ona miałaby stanowić trzydzieści procent pacjentów cierpiących na depresję, a podała Pani taką sumę nawet dwóch milionów dorosłych Polaków, którzy cierpią na depresję, to jest olbrzymia grupa pacjentów. I dlatego wprowadzenie esketaminy, która jest lekiem dedykowanym nawet w trakcie badań klinicznych dla pacjentów z depresją lekooporną, oznacza, że jest to lek, który dołączamy jako trzecią linię leczenia u tych pacjentów, u których dwie poprzednie terapie nie przyniosły efektu. Jest to preparat bezpieczny, tak jak pani zaznaczyła, podawany donosowo i bardzo szybko osiągamy redukcję nasilenia objawów depresji. Także ja jakby z nadzieją patrzę i można powiedzieć, że oczekujemy kolejnych takich terapii, które będą pomagały tym pacjentom, którym nie pomagają klasyczne leki przeciwdepresyjne.
Panie profesorze, wiemy, że w leczeniu chorych na schizofrenię są terapie długa, długo działające, takie jak na przykład paliperydonem. Jakie mają one znaczenie podczas pandemii?
Wprowadzenie długo działających leków przeciwpsychotycznych, nawet tych klasycznych, wiązało się z poprawą jakości życia i długości życia pacjentów chorujących na schizofrenię. Wiemy, że klasyczne leki przeciwpsychotyczne wiązały się z dużym ryzykiem objawów pozapiramidowych i nie, po, nie dawały nam żadnego efektu klinicznego, jeśli chodzi o objawy negatywne choroby podstawowej. Wprowadzenie atypowych leków przeciwpsychotycznych wiązało się z poprawą w zakresie funkcji pozytywnych, ale, przepraszam, objawów pozytywnych, ale także objawów negatywnych. I dodatkowo wprowadzenie leków, a szczególnie cząsteczki paliperidonu, którą możemy podawać raz na miesiąc lub raz na trzy miesiące, to olbrzymi przełom u pacjentów ze schizofrenią. Dlaczego? Dlatego, że jednym z głównych powodów niepowodzeń terapeutycznych był brak współpracy między pacjentem a lekarzem, co wiązało się z zbyt wczesnym odstawianiem leków przyjmowanych doustnie z różnych przyczyn. Zastosowanie iniekcji długodziałającej, którą podajemy raz na trzy miesiące, daje olbrzymi komfort zarówno, zarówno pacjentowi, jak i lekarzowi. Mamy już dowody kliniczne na to, że stosowanie długodziałającego paliperidonu powoduje mniejszą liczbę nawrotów i powoduje mniejszą liczbę hospitalizacji, a nawet jeśli pacjent jest hospitalizowany, to te hospitalizacje są istotnie znacząco krótsze.
Panie profesorze, wiemy, że od września terapia lurazydonem jest refundowana. Terapia ta jest ważna podczas pandemii, ponieważ ogranicza obciążenia kardiometaboliczne. Ostatnio lek ten jest wskazany także do stosowania u dzieci i młodzieży od trzynastego roku życia. Czy ma to istotne znaczenie w terapii dzieci, szczególnie dzieci otyłych i cierpiących na otyłość, ciągle tyjących z powodu ograniczeń związanych z pandemią?
Poruszyła pani redaktor dwa ważne tematy dotyczące lurazidonu. Przede wszystkim jest to nowoczesny, atypowy neuroleptyk, który ma bardzo dobre wyniki, jeśli chodzi o niwelowanie objawów pozytywnych, ale także objawów negatywnych. Wyróżnia się z grupy neuroleptyków atypowych tym, że nie ma negatywnego profilu metabolicznego. Co to oznacza? Oznacza, że pacjenci nie tyją, nie wzrasta poziom trójglicerydów, nie wzrasta poziom cholesterolu L D L.
Nie powoduje ten lek insulinooporności, więc ma bardzo dobry profil metaboliczny i tym się wyróżnia spośród wielu atypowych neuroleptyków. Dodatkowo jest pierwszym atypowym neuroleptykiem o tak dobrym profilu metabolicznym, który zarejestrowany jest już od trzynastego roku życia. Wiemy, że schizofrenia jest jednostką chorobową, której podłoże leży w zmianach neurorozwojowych. I bardzo często pojawiają się pierwsze objawy schizofrenii u pacjentów przed osiemnastym rokiem życia. Może nie jest to największa grupa pacjentów, ale jest to ta grupa pacjentów, u których rokowanie jest złe. Dlatego taka cząsteczka, która zarejestrowana jest już po trzynastym roku życia, powoduje, że możemy zgodnie ze wskazaniem zastosować w grupie pacjentów przed osiemnastym rokiem życia nowoczesny preparat.
Dziękuję panu bardzo za rozmowę, a państwu za uwagę.
Dziękuję bardzo.